Witka Kuce, trzeci odcinek Kelthuzowego Vloga, ale dzisiaj będzie trochę a, mniej poważnie. Po prostu opowiem dzisiaj trochę o kultowej serii gier strategicznych pod tytułem Cywilizacja. Równo dwadzieścia lat temu zdobyłem pierwszą część, pierwszy, pierwszą, pierwsze wcielenie tej gry, czyli Civilization, Sid Meier's Civilization, bo tak myślał, taki był pełny tytuł tej gry. E, czyli dziewięćdziesiąty trzeci rok, połowa dziewięćdziesiątego trzeciego roku, wrzesień dokładnie. Na Atari S T zdobyłem tą klasyczną grę, jeszcze wtedy nie wiedziałem, jak bardzo się w nią wciągnę, gdyż faktycznie jest to najbardziej kultowa dla mnie e, gra, przy której spędziłem mnóstwo czasu, w, żadn-, w zasadzie żadna inna gra, ja nie jestem takim typowym graczem, jak różne knypy, nie gram dużo w gry, ale nad Civilization spędziłem kupę czasu. Właśnie, od dwudziestu lat trwa ten kult. Pamiętam te rozgrywki, jeszcze właśnie na Atari S T, szesnaście kolorów, trzysta dwadzieścia na dwieście rozdzielczość i się przesuwało te ikonki i zmagało się z imperiami, na przykład uśmiechającego się szyderczo Mao Tse-tunga czy Stalina, będącego liderem Rosji, a Fryderyka Wielkiego, króla Niemiec. Nienawidziłem tego ciecia. No. No ale teraz po tylu latach, będąc już libertarianinem, no zacząłem trochę krytycznie patrzeć na tego typu wynalazki i faktycznie spojrzenie libertariańskie na skądinąd doskonałą grę, jaką jest cywilizacja, no wskazuje jednak na to, że autorzy mają mocno etatystyczne skrzywienie. No bo w zasadzie wszystko sprowadza się do tego, że będąc wodzem swojej cywilizacji, ma się de facto władzę totalitarną. Na przykład w budowanych przez siebie miastach wódz, czyli gracz, decyduje, co będzie budowane. To jest w ogóle jakaś paranoja, no ale to od decyzji gracza zależy, czy rzadkie zasoby zostaną skierowane na zbudowanie koloseum, biblioteki, targowiska, czy może fabryki.
Tak jakby miasto i mieszkańcy nie mogli o tym zdecydować i konkurować o te rzadkie zasoby. Taki najbardziej polityczny aspekt cywilizacji pierwszej części, pierwszej instancji cywilizacji to było to, że tam się wybierało, można było przyjąć jakiś ustrój konkretny. Na początku się zaczynało z ustrojem, tylko z jednym ustrojem, z despotyzmem, czyli po prostu z systemem wodzowskim. Był to bardzo mało wydajny ekonomicznie system, gdyż wszystkie pola, które mogły produkować trzy lub więcej danego zasobu, produkowały minus jeden zasobu, czyli faktycznie despotyzm, zamordyzm powodował, że efektywność ekonomiczna poddanych była niska. Nie opłacało się po prostu produkować więcej, bo przychodziły wtedy hordy, despoty i zabierały. Tak to można zinterpretować. No, ale despotyzm umożliwiał utrzymywanie za darmo dużej ilości jednostek militarnych, w zasadzie ograniczonych tylko wielkością miasta. Tylko że przy tak niskiej wydajności te miasta też nie mogły za, za bardzo urosnąć. Także kolejnym krokiem ku e, większemu dobrobytowi poddanych i większej potędze imperium e, była monarchia. Monarchia znosiła to ograniczenie e, dotyczące pól o wyższej wydajności, więc opłacało się nagle budować kopalnie i, i stawiać irygację. Natomiast mm, nadal to nie, dawa, nie, nie za wiele dawało, poza tym zwiększało koszt utrzymania jednostek militarnych. No i w zasadzie yy, dopiero wynalezienie republiki i wprowadzenie ustroju republikańskiego powodowało, że a, pewne elementy rynku a, zaczęły być premiowane. Otóż w, moment, w momencie wprowadzenia republiki w cywilizacji pierwszej um, wszystkie pola produkujące tak zwany handel, trade, od którego zależały dochody pieniężne, jak i e, przyrost nauki w imperium, zaczęły produkować o, jeden, o jedną jednostkę tego handlu więcej, czyli faktycznie no, ustrój republikański jako dający e, poddanym, e, w tym przypadku już obywatelom, sporą dozę swobody i współodpowiedzialności za losy państwa, Umożliwiał im e, większą wydajność ekonomiczną. Ale w cywilizacji jedynce było coś takiego jak wskaźnik korupcji. Generalnie były to e, kary do e, właśnie produkcji handlu. Znaczy generalnie no, w, do przyrostu jednostek handlu. Te kary zależały od odległości danego miasta od stolicy. Czyli w stolicy korupcja była, była minimalna, o dziwo, a w prowincji jakiejś odległej e, ten, ta kara do e, ilości handlu produkowanego przez miasto była bardzo duża. Żeby temu zaradzić, trzeba było budować e, courthouse'y, czyli sądy, które redukowały korupcję o pięćdziesiąt procent. W despotyzmie korupcja była ogromna. W monarchii tak samo, trochę mniejsza. W republice nadal korupcja była znaczna, zwłaszcza jak się miało duże państwo i mocno odległe miasta od stolicy. I radą na to był ustrój demokratyczny, który trzeba było wynaleźć. Co ciekawe, w cywilizacji jedynce demokracji można było wynaleźć w zasadzie jeszcze w erze starożytnej. Demokracja całkowicie likwidowała korupcję i wówczas przyrost z handlu, przyrost w pieniądzu i w nauce był bardzo wysoki. No coś takiego. Po prostu nie wiem, co za debil na to wpadł z twórców gry, ale tak to działało. Co prawda na marginesie trzeba dodać, że w wewnętrznej pomocy gry, w tak zwanej cywilopedii, w opisie właśnie ustroju demokratycznego była wzmianka o tym, że prawdziwej demokracji nigdzie na świecie nie ma według autorów gry, więc przynajmniej pod tym względem mieliśmy de facto tak naprawdę utopijną formę demokracji, a nie tą, którą obserwujemy na co dzień. No, ale wadą ustroju republikańskiego i demokratycznego w cywilizacji było to, że jednostki militarne poza miastem znajdujące się powodowały, jedna jednostka militarna powodowała jednego niezadowolonego obywatela w republice i dwóch niezadowolonych obywateli w demokracji, czyli nie dawało się prowadzić wojny w tych ustrojach, czyli coś za coś. Bardzo, bardzo dobrze w zasadzie e, jakaś równowaga musi być. E, co prawda te ograniczenia można było e, nieco złagodzić, gdy zbudowało się cud świata znany jako Women's Suffrage, czyli e, równouprawnienie kobiet powodowało, że mogły e, zasuwać w fabrykach i w ustroju republikańskim całkowicie znosiły niezadowolenie związane z, z posiadaniem jednostek wojskowych poza miastami. Czyli można było prowadzić wojnę, jak się prowadziło kobiety do fabryk. Ach.
Jeszcze był jeden ustrój w cywilizacji jedynce, komunizm. Komunizm e, przypominał monarchię. Jedyna różnica była taka, że e, korupcja była w równy sposób rozdystrybuowana w królestwie, w tym przypadku w Związku Republik Sowieckich, którym stawało się nasze imperium po wprowadzeniu komunizmu, i przez to stawała się mniej dokuczliwa w dużych imperiach. Tak. No i tak to wygląda w cywilizacji jedynce, kultowej grze, w którą, nad którą straciłem mnóstwo lat życia. Kolejnym, kolejną częścią, kolejną wersją cywilizacji była cywilizacja dwójka. Co prawda wcześniej była jeszcze cywilizacja pod Windows. Ciekawa, taka dosyć unikalna wersja, ponieważ miała grafikę S V G A, ale wszystko inne było niezmienione. No, w cywilizacji dwójce wprowadzono nowy ustrój, fundamentalizm, który w zasadzie powodował, że imperium stawało się niezwyciężone, ponieważ korupcja nie istniała. Budynki, znaczy w ogóle nie było, nie, nie było niezadowolenia pod fundamentalizmem. Budynki świątynne dawały kasę, a niezadowolenie zmniejszały. Co prawda dawało minus chyba dwadzieścia pięć procent kary do nauki, ale co z tego, skoro można było podbijać inne cywilizacje silnymi, fanatycznymi zwolennikami kalifatu i po prostu plądrować technologie obce. No, fundamentalizm był najsilniejszym ustrojem w, w cywilizacji dwójce, co w świetle e, dzisiejszych wydarzeń na świecie jest dosyć kuriozalne. Tam trochę były zmienione te ustroje w cywilizacji dwójce, e, troszeczkę, ale w zasadzie były takie same. W cywilizacji trójce, w którą, w którą grałem najmniej, bo tak naprawdę no właśnie najmniej wprowadzała zmian, powiedzmy, tak moim zdaniem. Nie była zbyt grywalna moim zdaniem właśnie. Te zmiany nie były takie substancjalne. Dopiero w dodatku, e, któryś tam dodatku, nie pamiętam, Play the World i w którymś następnym e, Conquest. Dobrze mówię? Nie. Nie pamiętam, po prostu za mało grałem, ale wprowadzono e, jeszcze ustrój feudalizm, który powod-, e, wprowadzał taką zmianę, że można było przyspieszyć produkcję e, jakiegoś budynku w mieście, sacrificując, czyli e, po prostu zmuszając ludzi do e, prac przymusowych. Ponieważ w cywilizacji trójce zmieniono, że nie można było już kupować za złoto, przyspieszać produkcji w miastach. Dopiero trzeba było wprowadzić monarchię, żeby dało się kupować za złoto, jeśli dobrze pamiętam. A właśnie w feudalizmie, który się nie różnił niczym od monarchii, właśnie była ta zmiana, że się sacrifice'owało ludność. A w erze nowożytnej dochodził faszyzm, który oprócz tego, że po wprowadzeniu faszyzmu od razu część ludności w miastach umierała w dziwny sposób, też właśnie przyspieszało się produkcję przez sacrifice'owanie ludności. Do tego się zwiększyła liczba surowców strategicznych. To była nowość w cywilizacji trójce, surowce strategiczne, które w ogóle strasznie mnie wkurzały. Na przykład jak się nie dało znaleźć saletry na twoim kontynencie, bo tylko jedna saletra była na całą mapę. Trzeba było podbić koniecznie terytorium wroga, żeby mieć saletrę, a saletra była potrzebna do budowy strzelców czy tam muszkieterów. No, w cywilizacji czwórce, która już była zmianą, e, wprowadzała takie zmiany, że po prostu no, e, już była bardzo mocną odsłoną, nową odsłoną serii. E, tam nadal były te surowce strategiczne, ale już nie były e, po prostu tak diabelnie rzadkie jak w trójce. E, można było w jakiś sensowny sposób to ogarnąć. I tam zupełnie inaczej były już ustroje przedstawione. Był podział na kilka kategorii, e, taki jak e, po prostu ustrój jako taki, czyli reprezentacja, monarchia, e, co tam było jeszcze, właśnie demokracja i tak dalej. E, kwestie prawne, kwestie <laughs> pracownicze, czyli można było prowadzić niewolnictwo czy e, poddaństwo, pańszczyznę w zasadzie. Kwestie handlowe, gdzie na przykład w momencie wynalezienia ekonomii można było wprowadzić wolny rynek, który w ogóle to było tak głupie, właśnie to, to muszę rozwinąć tą myśl, to było tak głupie w cywilizacji czwórce, wprowadzenie wolnego rynku. Po pierwsze, koszt wprowadzenia wolnego rynku był określony jako medium, średni, przy czym nie rozumiem, dlaczego wolny, utrzymanie wolnego rynku miałoby w jakikolwiek sposób obciążać państwo i budżet imperium. Oprócz tego wolny rynek niczego tak naprawdę nie, nie dawał, oprócz zwiększonej ilości szlaków handlowych, ale to i tak po prostu był bardzo nikły pozytywny wpływ na gospodarkę imperium. No, Z kolei kolejny ustrój gospodarczy, jaki tam udało się wprowadzić, czyli własność państwowa, nie kosztował nic budżetu, a dawał no, dosyć wymierne korzyści, między innymi zmniejszał koszt utrzymania, jakieś bonusy do żywności dawał. Nie, po prostu to jest patologia totalna w, akurat w Cywilizacji czwórce, a najlepszym ustrojem był ustrój ekologiczny, gospodarczy. A dawał kurczę mnóstwo do zadowolenia i w ogóle. E, tak. To totalna porażka pod tym względem. No, ale wreszcie dochodzimy do sedna sprawy, czyli do cywilizacji piątki, w którą jedyna gra, w którą grałem od jakichś tam dwóch lat. No i tu jest totalnie po macoszemu wszystko jest wzięte. Na przykład y, są te ustroje podzielone na tradycję, wolność, honor, e, pobożność, e, patronaż, e, czy tam mecenat e, i handel właśnie. Jest handel. Jest drzewko handlu, które można rozpocząć, czyli iść w ten ustrój oparty na handlu. I tam mamy takie kwiatki jak wprowadzenie związków zawodowych zmniejsza koszta utrzymania dróg i kolei i portów o trzydzieści trzy procent, a w najnowszym dodatku już o pięćdziesiąt procent. No niesamowite. Związki zawodowe nie powodują eksplozji kosztów. Coś pięknego. Po związkach zawodowych możemy wprowadzić następnie merkantylizm. Merkantylizm e, zmniejsza koszty kupienia budynków w mieście. Niesamowite, prawda? E, a czym tak naprawdę był merkantylizm? Przecież merkantylizm to był gigantyczny interwencjonizm państwowy, e, w dodatku wprowadzany ad hoc przez różnych takich Richelieu czy innych e, Colbertów, który niszczył e, spontaniczne, rynkowe, e, rynkową współpracę między ludźmi. To był po prostu dyktat ekonomiczny państwa. Więc nie wiem, w jaki sposób to może zmniejszyć koszty stawiania budynków w mieście. No i kolejnym po merkantylizmie na drzewku handlu ustrojem jest protekcjonizm, który zwiększa zadowolenie z surowców luksusowych. No to akurat mogę zrozumieć, że ludzie, którym władca zakazuje importu dóbr z zagranicy, po prostu bardziej doceniają to, co mają, jeśli chodzi o luksusowe surowce. No ale w... nadal mamy do czynienia z mocną promocją etatyzmu w, w cywilizacji. E, mamy też drzewko zwane ład, order, czyli po prostu komunizm. Hmm, wszystkie ide- ustroje ideologii związane z komunizmem tam mamy. I na przykład wprowadzając gospodarkę planową, fabryki nagle dają dwadzieścia pięć procent bonusu do nauki, czyli robole w fabryce dzięki gospodarce planowej przyczyniają się do rozwoju technologicznego. No coś niesamowitego. Jakoś nie przypominam sobie, by w Związku Radzieckim e, że tak powiem, partycypacja robotników wpływała na podniesienie poziomu technologicznego. Czy w P R L-u biurokracja wszystko udupiała i tak czy siak. Kolejnym ustrojem po gospodarce planowej jest socjalizm. Socjalizm o, zmniejsza koszt utrzymania budynków w miastach. Też coś niesamowitego, czyli co? Komunalizuje je i w ten sposób mniej kosztują? Przecież praktyka pokazuje, że komunalna własność czy państwowa własność ma zakłóconą kalkulację ekonomiczną i de facto kapitał niszczeje. Jest przejadany. Kolejnym ustrojem na tym drzewku jest komunizm. Daje bonus do produkcji fabryki, yy, znaczy kopalni i kamieniołomów. Też coś niesamowitego. Co prawda w Związku Radzieckim niby produkcja, powiedzmy, zapierdalała, tylko nic z tego nie miał przeciętny konsument. No i tak właśnie promuje etatyzm seria gier Cywilizacja. No, skończył mi się czas, więc już więcej nic nie powiem. No to nara kuce, pograjcie sobie, ale bądźcie krytyczni. Kill.